Cześć, witam na kanale, zapraszam na kolejną wyprawę szlakiem Wału Pomorskiego. Dziś odcinek taktyczny oznaczony sygnaturami D i DE, czyli Dyminek. A dlaczego D i DE? Postaram się rozwinąć to w trakcie filmu. Zaczynamy kolejny wypad, więc zapraszam na szlak.
A teraz nasz pierwszy obiekt w dzisiejszym dniu. Obiekt dość ciekawy, ponieważ został wybudowany w 1934 roku przez grupę forteczną ze Szczecinka i pomimo wysokich kosztów zastosowano w tym obiekcie kopułę pancerną. Zaletą tego rozwiązania było prowadzenie ognia z kilku strzelnic w szerokim sektorze. Obiekt wykonano w klasie odporności B1 i otrzymał sygnaturę taktyczną D2. Kopuła typu 3BP7 była kopułą dwustrzelnicową, pozwalała na prowadzenie ognia w łącznym sektorze 130 stopni. Załoga schronu składała się z dowódcy i trzech żołnierzy: celowniczego, taśmowego i amunicyjnego. W 1936 roku po zamontowaniu urządzenia napowietrzającego liczbę żołnierzy zwiększono do 5. W 1939 roku nadano oznaczenie PZW 992.
Zdecydowanie lepiej.
Stąd obiekt jest nazywany pancerwerkiem.
Tutaj wyjście ewakuacyjne. Jeszcze nie wiem, czy będzie to widoczne. Napisy na stali. Tutaj oznaczenie PZW 992, czyli Panzerwerk 992, a tutaj mamy sygnaturę D2 i rok budowy 1934. Cały odcinek był wybudowany w 1934 roku. Idziemy, zobaczymy, jak tutaj na wprost okopy.
Wyjdziemy, zobaczymy jeszcze z góry i będziemy zmierzać do kolejnych. Znów okopami, by przejść naprzód. I mamy kolejny obiekt. Zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczymy, jak to wygląda. Pogoda zaczyna się robić rewelacyjna. Strzelnica. Więc sygnatura D3. Przedział bojowy. Też ciekawy układ. Też ciekawy układ. Wydaje mi się, że jeszcze takiego układu nie spotkałem. Że jeszcze takiego układu nie miałem. Proszę. No i teraz wystartujemy do kolejny schron. Tym razem już, jak widać, wysadzony, rozbity. Spójrzcie, spójrzcie, jaki to był praktyczny naród. <coughs> Połknąłem komara. <coughs> Przepraszam. Wrócę do tematu. Zobaczcie, jaki to był sprytny naród niemiecki. W takim obiekcie nawet, kurde, planowali warsztat remontowy i wybudowali kanał. Ciekawe, po co im taki kanał?
Tak naprawdę to taki niesmaczny żarcik z mojej strony, bo to żaden kanał, tylko po prostu magazyn amunicji. Przykryty był deskami i pod spodem można było umieszczać skrzynki z amunicją. Taki wynalazek. W późniejszych czasach zaniechano takich magazynów. A tam w oddali koledzy, którzy biorą udział w dzisiejszej wyprawie. Jest i Łukasz. Łukaszu, pokaż się, pokaż się. I z tyłu El Davidos.
Witam.
Także jesteśmy w mocnej ekipie. Słoneczko dopisuje, pogoda jeszcze bardziej. Ruszamy dalej. Dosłownie 50 metrów od ostatniego naszym oczom ukazuje się kolejny, też mały, rozsadzony, ale znów magazyn amunicji. Ładnie wygięty strop. Spójrzcie, płaski teren, nic nie widać. Nagle mamy schron. Świetnie widoczne haki. Obiekt bierny jako umiejscowienie drużyny piechoty. Znów na środku
Magazyn amunicyjny. Obiekt czyściutki. Można by w nim nocować. Tutaj mamy BR1. Przypominam, że jesteśmy na tym odcinku Dyminek, a BR oznacza schron bierny. Tutaj no i świetnie widoczny napis na metalu. Czerpnie powietrza. Co prawda nie działa, ale widać jeszcze uszczelkę w głębi. Bardzo fajny, bardzo fajny obiekt. Bardzo fajny. Wow! Podstawa pod lawetę. Znów magazyn amunicyjny. I obok znajduje się kolejny. Bardzo, bardzo blisko. To jest może 10 metrów. Obejdziemy sobie.
Piękna pogoda. Piękne wiosenne słoneczko. Mocowania po płycie. O, mamy tutaj sygnaturę. Zobaczymy tylną ścianę z wejściem, ale tutaj już haki poucinane.